Cześć siemanko, z tej strony fizowaty, dzisiaj wam tutaj przedstawiam gierkę, zagrałem dzisiaj Jaxem na topie. Mam nadzieję, że fajnie wyszło, bo ja się akurat fajnie bawiłem, grałem na... w sensie tutaj gram na Jona. Mam nadzieję, że wam się spodoba, jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i co? Ja tu dużo nie będę gadał, chciałem tylko was zaprosić na mojego Discorda, na mojego Twitcha, na moje social media. No i co, ja już nie przeszkadzam i miłego oglądania, widzimy się po cięciu.
Nagrywam wam Jaxa na topie. Widzimy się już po cięciu oczywiście. Poprzedni materiał miałem nagrać dla was, grałem mianowicie Gnarem na topie. Ale stwierdziłem, że no nie będę się oszukiwał, ten materiał był tak beznadziejny, że mój team nafidał atakę z Reala, jeszcze mieliśmy jednego awka. Nie wiem, chyba tam Gnarem na Yasuo grałem akurat, wygrałem tą linię, bo miałem tam 4-2. Tylko że Ezreal miał w 10 minucie 20 fragów, więc stwierdziłem, że to będzie bez sensu wrzucać taki film, bo naprawdę ten film, ten odcinek trwał, sorki, ten mecz trwał 15 minut, więc bez sensu by to było wrzucać, prawda? I teraz nagrałem wam nowy materiał, tak naprawdę Jaxem. Mam nadzieję, że tym razem... A, jeszcze junglera nie mieliśmy, więc to w ogóle już... Tutaj jest i jungler i wszyscy tutaj grają bardzo ładnie. Nie wiem, na kogo gram jeszcze, bo gram blind picka, czyli szybki mecz oczywiście. Dobra. Teraz to nie wziąłem. Okej, no na razie nikogo nie gram. Myślę, że gram na Serafinkę, inaczej... A nie, nie gram. Gram na Jona, okej. Może być ciężko, wam powiem. W jakiś stopniu go tam kontruję. No weź uderz. No ale... Dobra, nieważne. Kurde, ile ja biję. Na tych pierwszych levelach powiem wam, że Jax bije bardzo dużo. On jeszcze dostał jakby buffa na... Jeszcze, sorki, całego reworka dostał tak naprawdę. Może skille ma te same, ale widzicie jakby animację, wygląd animacji jest inny i R działa trochę inaczej. Nie wiem, jak jest z innymi skillami, ale ja wiem, że tak to działa. Dobra, on już po flashu jest. No widzicie, jak działa Jax, no to jest śmieszna postać. Ja go zaraz tutaj zwoję.
Przeciwnik pokonany.
No to już tak musi wrócić, więc... No i dobra. Wcześniej też wiadomo, że bił solidne obrażenia, ale teraz bije naprawdę duże obrażenia. Bo jego skille skalują się bardzo mocno za AP, przepraszam. I naprawdę potrafi tutaj ładnie zamieszać. Tutaj pod... Oj, oj, on będzie płakał, ten on. On ginie?
Musi wrócić, więc to tak już. Dobra, ładnie. Mam 2-0 już, więc to jest bardzo... Teraz oczywiście puszujemy, żeby on stracił jak najwięcej creepów. Staramy się puszować jak najszybciej, żeby on stracił jak najwięcej.
Sojusznik pokonany.
No nie stracił, bo tu kolejna fala już przybywa. Szkoda.
Przeciwnik pokonany.
Czekałem, że cokolwiek straci. Teraz ja nie będę teraz się z nim bił oczywiście, bo mam mało HP. Teraz też chyba sobie cofniemy. Chociaż w sumie nie, ja zostanę. Ja lubię tutaj sobie wyekspić troszeczkę. Mam nadzieję, że jeszcze go tutaj złoję troszeczkę. No tutaj wiecie, co się dzieje. No jakby on pada na jedno moje kombo. Kombo, przepraszam. Jeszcze ma merkę, więc będzie może do zabicia. O, tutaj, on tutaj, <laughs> nie wiem, co to było w ogóle. Ale śmieszy mnie trochę ten Jon. O, mam 3-0, to jest bardzo dobrze. Powiem, że nie. Bardzo mnie to cieszy. Nie wiem, gdzie jest Eliska. Ale puszuję i tak na pałę. Już nie wiem, czy... Nie, no nie będę musiał flashować. Niepotrzebnie w sumie te ciachu użyłem. O, cześć Eliska. Tu nic nie zrobisz. Przepraszam cię bardzo. Aż za słaby level dla mnie jesteś. Tutaj pinguję, że ona tutaj idzie. No i teraz kupimy sobie fajne itemki. Kupimy sobie to, kupimy sobie to. I okej, na buty nie czekam, bo buty mam w runach, więc nie muszę na nie czekać. Same się pojawią. Okej. Wracamy na linię. No, ten Jaxik... Przepraszam, ten Jax jest fajny. Sorry, że się trochę gubię w zdaniach, ale już jakby stres cały dzień. Ten dzień był okropny. Dużo akurat troszeczkę dzisiaj było ruchu. Dobra. No tam i on jakby on tutaj, nie wiem, co on tutaj robi.
To próbuję z tym mionem, powiedzmy, co? Dobra, zaraz wam wytłumaczę jeszcze, jak się R-ka zmieniła. Mianowicie, jak pamiętacie starego Jaxa, to jak on na RC ma coś taki, teraz wzmocniony taki atak, nie? Taki wzmocniony autoatak. To on teraz na RC, on wcześniej na RC bił co trzeci taki atak, bił ten wzmocniony atak, a teraz na RC bije co drugi atak. To jest mianowicie bardzo silne. No okej, no puszczujemy dalej, my tu wygrywamy 10 do 3. Nie wiem, czy trochę nie przystopować, bo nie chcę, żeby oni dali FF w 15 minucie. Chociaż mam nadzieję, że nie dadzą. To jest za piękny odcinek, żeby go teraz marnować na 15 minut. Czy on we mnie wleci? Teraz to miało być chłopie. Dobra, okej. Zmarnowałeś R-kę. Bardzo mnie to cieszy. Czy on będzie podchodził, czy on będzie trzymał się swojej wieży? Ja teoretycznie mógłbym to spuszować, chociaż nie wiem, czy to puszować. Mogę, w sensie chodziło mi o freeze, przepraszam. Jak on tu wleci tornadem, to no właśnie. Okej. Tylko mogę dojechać, ale dobra. Troszeczkę go tutaj. No. 5-0 Jaxik. To mnie cieszy, ale oni zaczęli trochę wygrywać, więc to mnie też cieszy. Dobra, cofnę, jeszcze tą falę może zgarnę. Dobra, cofam już, bo mam bardzo mało HP. I mam spoko itemy do kupienia. Mam zaraz i tak TPK, więc... Tylko nie wiem, czy nie będę na niego czekał, bo to będzie strata czasu. Robimy tak, cyk, oczywiście cyk, okej. Chociaż w sumie będę musiał go użyć, bo tutaj mi się jeszcze regeneruje HP. Więc już teraz go użyję. O teraz.
Przeciwnik pokonany.
On ma 0,5. No w sumie 5 razy ode mnie zginął, więc dziwne, jakby miał inaczej. To jest biedny chłopczyku.
Zaraz pójdę im pomóc na tym idzie. Ten Teemo sobie radzi? No Teemo sobie radzi tego Vorusa. Możemy Heralda zrobić, myślę jeszcze. Tak, zrobię Heralda i puszczę go na mida. Chyba byłoby słabo, jakby tutaj do mnie przyszli. Mam nadzieję, że nie mają tutaj żadnej wizji, bo będzie słabo. Dobra. I to wracamy chyba na Jona. Nie wiem, czy puścić mu tego Heralda na mida, czy... No i to będę chyba musiał pomóc. Dlatego Jona i tak mogę zostawić na razie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, wiecie co? Lecę po niego. Okej, czy on do mnie schodzi? Bo to jest pytanie. Jak tak to będzie... O właśnie. No wiecie co, ja ginę, bo nie mam nic. Ale jeszcze Liskę mnie zabija, więc to jest dla mnie jeszcze na plus. Ojej, czy to jest Ward? Czy to jest Herald dalej? Na szczęście Herald. Tylko że czy on mi się już kończy? On się za 3 minuty skończy, okej. Okay. Teraz oczywiście kupimy sobie... Czekajcie chwilę. Co on składa ten Jon? Nie wiadomo dalej. Ale idę chyba swój item, czyli... Jak tam oni się trzymają? No dobra. Idziemy tak. Idziemy swoje, idziemy puścić zaraz tego Heralda. Na topa chyba go sobie walnę, bo topa będę najbardziej puszował. No.
Przeciwnik pokonany.
17 do 7, więc to jest... Cieszy mnie w sumie, że mecz się udał. Nie wiadomo, czy dalej wygramy, bo... No, ale mam 7-1, więc... Raczej tutaj on nie będzie chciał ze mną walczyć. Chyba że będzie głupi. To może będzie chciał.
Seryjny zabójca.
Ja bym nie chciał na miejscu Jona. Zaraz puścimy tego Heralda. Nawet teraz. Trochę źle go puściłem, ale dobra. On sobie tutaj walnie.
Przeciwnik pokonany.
Co ty próbujesz, chłopczyku? Dobra.
Udało ci się zabić wroga.
Muszę gdzieś pomóc. Chyba nie. I też raz sobie walnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Cześć, Eliska. No nie, we dwóch by mnie raczej nie zrobili już. Może we trzech nawet, oj, oj. Gdzie on się mocno spłaka i poprosił o pomoc pewnie. Ale dobra, mnie to tam nie rusza. Czy oni gdzieś tam będą szli? To jest pytanie teraz. Jak tak, to może bym ich zrobił. Amerykę mam manę, mam wszystko.
Sojusznik pokonany.
No proszę, cześć. Może zginąć, kurde? Naprawdę? Nie wiem, co tu się stało naprawdę. Nie wiem, co tu się stało.
Dwa trupy.
Mianowicie ta Aliska troszeczkę mnie wkurza. No nie powiem, że nie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tylko że no nie wiem, co tu się stało, ale to nie jest akurat. No i on dalej ma 0 fragów, więc to mnie cieszy. Smoczka oczywiście powinniśmy wziąć. Ja mam to PK za 60 sekund, ale dobra. Co on tam składa? Nawet jeszcze nie mam pierwszego itemu, a ja zaraz mam drugi. Przykro mi, przykro mi. Ja właśnie w sumie, bo... A, potem w sumie jak złożę tego boczka już. Oj, uwaga, tutaj ją schodzi. No wiecie, ja tam pójdę na tego mida. Wytrzymać taką... Żeby nie opuszczać linii. Ta farma mogła być ciupeczkę lepsza, bo tutaj team ma już 105. Ale też tutaj więcej się bije, bo oczywiście nafidowany jestem i...
Udało ci się zabić wroga.
On zginie? No, luz go zabije, okej.
Seryjny zabójca.
Okej, za 20 sekund, to mianowicie idziemy do niego. Sorry, że mówię cały czas mianowicie albo coś takiego, ale... Chyba to będzie słowo roku. Serafinka, jakby się Lux zestanowała, a to Varus tutaj nie poniosło za bardzo. Możliwe, ale idziemy na Drake'a. Jeszcze nawet nie dali Sura i to mnie troszeczkę dziwi, że tak powiem nawet. Damy sobie tutaj, zrobimy sobie tego graba.
Nie wiem, no to będzie chyba FF. Staram się tak troszeczkę nie bić z nimi. Okej, już mianowicie lecimy trzeci item. Puszujemy sobie tego topa. Ja będę chciał sobie tylko teraz nafarmić, bo mi się wydaje, że już nie potrzebuję więcej fragów.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Chociaż fajnie mieć przewagę. Fajnie mieć przewagę. Tutaj pokradnę trochę dżungli enemy. Czemu by nie? Tutaj Teemo sobie stawia grzyby. Ja bym leciał tutaj w nich, nie? Na pełny już.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Dobra.
Spustoszenie.
Ten Varus tutaj do mnie przyjdzie. Czy on cofnie? Proszę, błagam mnie. On tu jest, dobra. Ja się tak wyleczę, więc tutaj mi nie jest w stanie zagrozić. Tu mi nic nie bi... No. Niestety się poddali, więc no mam nadzieję, że wam się po prostu spodobał odcinek.
Zwycięstwo!
Zagrałem Jaxem na topie. Jak wam się spodobało, to zostawcie subika, łapkę w górę. No i co? Ja spadam. Siemanko, dziękuję.